Earborn Media.
Produkcja oryginalna Earborn Media.
Słuchasz kolejnego odcinka podcastu Biżuteryjne Historie, pierwszego polskiego podcastu w pełni poświęconego biżuteryjnemu, błyszczącemu światu. Nazywam się Kasia Depa i zapraszam Cię do odsłuchania odcinka, który powstał właściwie z przypadku, bo co prawda w mojej rozpisce na odcinki dzisiaj powinien pojawić się inny temat, ale, ale to, o czym dzisiaj za chwilę o Tobie opowiem, wyniknęło z poprzednich dwóch odcinków. Zapraszam Cię dzisiaj do odsłuchania odcinka o tym, ile powinien kosztować pierścionek zaręczynowy. Na Instagramie w wiadomościach prywatnych zasypaliście mnie pytaniami, jak to właściwie powinno być. Czy dwie pensje, trzy pensje, a może wcale, a może jednak jeszcze do tego inaczej podejść. I ten odcinek jest takim zbiorem różnych myśli, przekonań. Kilka też będzie mitów, a także wyjaśnię kilka takich stwierdzeń, które zapisały się w, w naszych głowach, w naszej historii, w historii społeczeństwa jako, jako bardzo istotne w kontekście właśnie tego, ile powinien kosztować pierścionek zaręczynowy. I też przedstawię swój punkt widzenia, jak to, jak to powinno według mnie wyglądać. Kiedy wpisałam w wyszukiwarkę, ile powinien kosztować pierścionek zaręczynowy, wyszukiwarka podpowiedziała mi, że pierścionek w Polsce kosztuje między pięćset a tysiąc pięćset złotych. Co wiadomo, przy dzisiejszych zmianach cen pewnie podskoczy o jakieś dobre trzysta złotych, czyli załóżmy, że pierścionek kosztuje między osiemset a tysiąc osiemset złotych. I takie pierścionki też najczęściej się w Polsce sprzedają. Natomiast ostatnie lata pokazały nam, że internet jest świetnym narzędziem do tego, żeby zobaczyć, jakie pierścionki można nosić i nosi się w innych krajach bądź w innych kulturach, a także jakie są ceny takich pierścionków. I pierwszy, pierwszy taki temat, który chcę poruszyć, to to, czy pierścionek aby na pewno powinien kosztować trzy pensje. Skąd w ogóle się to wzięło? To się wzięło z tego, że było takie przekonanie, że mężczyzna powinien wydać trzykrotność jego pensji. Było to oznaką kiedyś, była to oznaka dojrzałości tego mężczyzny, świadomości podejmowanej decyzji. To też był taki symbol gotowości do założenia rodziny, że będzie łożył na tą rodzinę. A także bardzo dobre zagranie marketingowe firmy De Beers. Już tutaj kiedyś o tej firmie wspominałam, a w latach trzydziestych dwudziestego wieku De Beers stworzył świetną kampanię marketingową właśnie na temat diamentów i jednym z takich założeń tej kampanii było też to, że Jak sprawić, aby dwumiesięczna pensja wystarczyła na całe życie? Chodziło o to, aby kupić pierścionek zaręczynowy z diamentem. I ten pierścionek zaręczynowy z diamentem miał właśnie wtedy kosztować dwie pensje. A że pierścionek zaręczynowy miał być jeden na całe życie, no to właśnie w taki prosty sposób De Beers i jego agencja marketingowa pokazali, że, że właśnie takie rozwiązanie może sprawić, że pierścionek zaręczynowy będzie do końca życia, a będzie kosztował tylko dwie pensje. Jak się ma to do teraźniejszych czasów? Różnie, dlatego że oczywiście to założenie jest bardzo krzywdzące dla wielu osób i wiele grup społecznych się z nimi nie zgadza. Zostawiam to do, do dyskusji. Kolejnym takim przekonaniem, ile powinien kosztować pierścionek zaręczynowy, to jest co najmniej jedna pensja. Oczywiście to też jest zależne, bo jeden mężczyzna może zarabiać kilka tysięcy, drugi kilkadziesiąt i czy to świadczy o tym, że te pierścionki za taką kwotę powinny zostać zakupione? No tutaj już znowu zostawiam temat otwarty. Myślę, że najważniejsze to są uczucia, emocje, intencje i to, że chcemy być razem. I to, że ten pierścionek ma symbolizować to, że już będziemy razem na zawsze. Natomiast skoro wszędzie tutaj są głosy, sama też zresztą powiedziałam o, o wielokrotności pensji, którą warto, nie warto, którą kiedyś przekonywano, że należy tyle wydać, bo przecież też pierścionek zaręczynowy jest wizytówką naszą, naszą, czyli osoby, która daje. I taki pierścionek zaręczynowy jest też naszą wizytówką, bo to jest pierścionek, którym nasza wybranka się chwali koleżankom, chwali się rodzinie i jest takim swoistym symbolem, jak bardzo kochamy naszą wybrankę. Natomiast um, warto wziąć pod uwagę to, że taki pierścionek zaręczynowy swoje kosztuje z kilku względów. I chcę się tutaj teraz pochylić nad tym, dlaczego ten pierścionek jest naprawdę faktycznie taki drogi. Po pierwsze, kruszec. Zazwyczaj pierścionki zaręczynowe wykonuje się ze złota odpowiedniej próby. Dzisiaj w Polsce już coraz bardziej popularna jest próba dziewięciokaratowa, natomiast ja tutaj powiem to ze swojego doświadczenia i tego, jakie tak naprawdę mm, najlepsze rozwiązania są. Natomiast każdemu zostawiam wolną przestrzeń do tego, aby wybierać wedle siebie. Dlatego jeżeli chodzi o pierścionki zaręczynowe i o złoto, z jakiego powinny być wykonane takie pierścionki, to najlepiej na rozsądnie czternastokaratowe, chyba że pierścionek nie będzie noszony na co dzień, codziennie od rana do wieczora, to wtedy pierścionek z osiemnastokaratowego złota. Ale oczywiście to jest To jest zależne od tego, co, co zostanie wybrane. Coraz częściej też pojawiają się pierścionki z platyny i o dziwo nie są aż tak spektakularnie drogie, natomiast w Polsce jeszcze mamy nie do końca tak duże doświadczenie jak w produkcji takich pierścionków, jak w produkcji pierścionków ze złota, więc niewiele firm oferuje takie pierścionki z platyny. Można oczywiście też wykonać pierścionek zaręczynowy z tytanu. To niekoniecznie też jest powiedziane, że musi być ze złota. Jedną um, radę, którą tutaj od razu powiem, odradzałabym pierścionki ze srebra. Z dwóch względów. A próba srebra dziewięćset dwadzieścia pięć i to, a jak zazwyczaj pierścionek zaręczynowy w Polsce jest noszony, czyli jak go dostaniemy na palec, tak go nie zdejmujemy aż do, aż do ślubu, a sprawi, że noszenie pierścionka zaręczynowego na co dzień i do tego jeszcze pracując, wykonując standardowe czynności domowe, nosząc zakupy, sprzątając, przy pierścionku srebrnym te wszystkie czynności sprawią, że bardzo szybko nam wygnie się obrączka i, i obrączka się nam dopasuje do palca i do obwodu palca, do tego jak wygląda palec. I nie będzie to estetycznie wyglądać. A pierścionek srebrny, a pierścionek z białego złota, oczywiście jest różnica w kosztach, natomiast um, tańszym rozwiązaniem jest wykonanie pierścionka ze złota, białego złota, dziewięciokaratowego. To jest niewiele droższe rozwiązanie niż srebrny pierścionek, a daje nam też to poczucie, że jeżeli nie chcemy mieć żółtego złota, to właśnie rozwiązaniem jest białe złoto, tylko ewentualnie niższej próby, jeżeli też patrzymy na budżet. Druga sprawa to czynnikiem, który determinuje cenę pierścionka, jest kamień i oprawa. I dlaczego te dwa elementy są ważne. Po pierwsze, zupełnie inną cenę zapłacimy za brylant, zupełnie inną cenę zapłacimy za diament w fantazyjnym szlifie, a jeszcze inną cenę zapłacimy za szmaragd czy za cytryn, albo i nawet za cyrkonię. Druga sprawa to oprawa. Jeżeli będziemy mieć fantazyjne zdobienia bądź oprawę, która nie jest popularna, to znowu zapłacimy też za to, aby ktoś, i za umiejętności złotnika, za to, aby ktoś nam taką oprawę wykonał. Jeżeli chodzi o kamień, najbardziej popularny jest diament. Ale jak w poprzednim odcinku wspominałam tydzień temu o trendach w pierścionkach zaręczynowych, coraz częściej są też kamienie kolorowe, jak szmaragdy, szafiry czy rubiny. Żółte są cytryny, fioletowe ametysty albo tanzanity. Niebieskie są jeszcze topazy. Topazy mogą też być przeźroczyste. Tak samo jak bezbarwny może być szafir, tak zwany leukoszafir. Zresztą szafiry są w różnych kolorach. Żółty, pomarańczowy, zielony. Tak więc A tutaj mamy pełną paletę kolorów. Ciekawym też rozwiązaniem i wyborem jest spinel. Tak więc a, dość istotnym czynnikiem, który wpływa na cenę pierścionka zaręczynowego, jest rodzaj kamienia, a także oprawa. Bo jednak inaczej będzie taki pierścionek liczony, jeżeli będzie prosta oprawa, inaczej, jeżeli będzie bardzo złożona, rozbudowana, bądź z dodatkowymi na przykład malutkimi diamencikami przy oprawie centralnego kamienia, bądź malutkie diamenciki, które będą osadzone w, w szynie pierścionka. Sam kamień i jego wielkość też determinują cenę, bo im wyższe i lepsze parametry, im bardziej czysty kamień, tym jego wartość oczywiście wzrasta. I tutaj y, nie mamy co porównywać dwóch kamieni o tym samym rozmiarze, bo jest naprawdę wiele czynników, które wpływają na to, jaka będzie cena kamienia. Najpopularniejszy jest diament, jak już wcześniej wspomniałam, i jeszcze w okrągłym szlifie, czyli popularnie zwane brylanty. To, za ile taki pierścionek kupisz, zależy od czterech parametrów, tak zwanego cztery C, czyli cut, color, clarity i karat, czyli szlif, kolor, czystość i masa. I cztery C, które jest sposobem oceny diamentów, to nic innego jak określenie, jaka jest masa kamienia, jaki jest jego szlif, jaka jest jego czystość i jaki jest jego kolor. I tutaj są minimalne różnice, które sprawiają, że dany kamień może być bardzo drogi albo relatywnie tani, gdzie parametr może być tylko zmieniony a dosłownie na przykład o jedną klasę czystości i już cena e, zmienia się dość diametralnie, a jeżeli mamy wiedzę odpowiednią, żeby zobaczyć różnicę, to możemy na przykład tutaj zaoszczędzić bądź podjąć taką decyzję, która będzie dla nas odpowiednia, a jednocześnie przy tym oszczędzając pieniądze bądź sprawiając sobie o wiele większy kamień w naszym budżecie. Ostatnim czynnikiem, który determinuje cenę pierścionka zaręczynowego, jest to, czy ten pierścionek jest wykonywany na zamówienie, czy być może jest to pierścionek z gotowej kolekcji, a może to jest pierścionek, który jest unikatem, wykonany tylko dla nas z dodatkowymi personalizowanymi elementami, bądź według naszego projektu jest taki pierścionek wykonywany. Tutaj wszystko zależy od tego, gdzie taki pierścionek zamówimy. Podsumowując, na cenę pierścionka zaręczynowego wpływa Metal, a raczej kruszec, z jakiego jest ten pierścionek wykonany, rodzaj kamienia i jego oprawa, to, czy pierścionek jest zamawiany ze stałej kolekcji, czy wykonywany dla nas na zamówienie. I właściwie tutaj mogłabym na tym skończyć, ale chcę uczulić też na kilka rzeczy. Po pierwsze, ile taki pierścionek powinien kosztować? Tyle, ile chcesz. Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ile taki pierścionek powinien kosztować. Moim zdaniem ważny jest gest samego, samego ofiarowania takiego pierścionka, chęć w ogóle podarowania takiego pierścionka, a wsłuchanie się w potrzeby osoby, która ma otrzymać ten pierścionek, czy lubi taki, a nie inny styl, czy lubi takie, a nie inne kamienie, czy dużą wagę przywiązuje do symboliki, a może jest ważny dla niej konkretny rodzaj metalu, jaki też lubi kolor, co jest dla niej istotne, co przegląda, a we swoich przeglądarkach bądź ma zapisane w telefonie. Myślę, że pierścionek zaręczynowy powinien być ponadczasowy i zgodny z gustem osoby, która będzie go nosić. Uczulam, natomiast jak zawsze zostawiam pole do, do podejmowania decyzji samodzielnie. Pierścionek zaręczynowy moim zdaniem powinien być wykonany ze złota, co najmniej czternastokaratowego. Druga sprawa, którą polecam, to jeżeli kupujemy pierścionek z diamentem, jakimkolwiek by szlifie on nie był. Chodzi mi głównie o, o szlify nie tyle co, co stare szlify, czy, czy proste. A jeżeli pierścionek jest z diamentem, to uczulam na to, żeby taki pierścionek miał odpowiedni certyfikat. Certyfikat z laboratorium. A są trzy na świecie istotne i renomowane laboratoria. Jedno jest H R D w Antwerpii, drugie jest I G I i G I A, czyli Amerykański Instytut Gemologiczny. Takie certyfikaty to są swoistego rodzaju świadectwa kamienia. Certyfikaty z laboratoriów G I A i I G I mają też odpowiedni numer, który jest um, naniesiony na diament w jednym miejscu, na rondyście. I a, dzięki temu wiemy, bo widzimy ten diament, oglądamy go, sprawdzamy taki numer z certyfikatem i wiemy od razu, co tam, jaki to jest kamień. A co ciekawe, ostatnio G I A podało też informację, że będą świadectwa i raporty dostępne online. To też jest ciekawe rozwiązanie, jeżeli na przykład zgubimy taki papierowy, że zawsze możemy dotrzeć do niego poprzez internet. Jeżeli chodzi o pierścionki zaręczynowe vintage, warto też mieć certyfikat, informację, kartę produktu potwierdzające to, co kupiliśmy. Czyli to, że jest to pierścionek, jakiej masy, jakie ma kamienie, jakie one są wielkości, jakiej próby jest metal, z którego ten pierścionek jest wykonany. Jeżeli są dodatkowe cechy bądź informacje, które mogą posłużyć jako identyfikacja takiego pierścionka, to warto, żeby była też to umieszczone, żeby były takie informacje umieszczone właśnie na takim certyfikacie. Pierścionek zaręczynowy z kamieniem, który ma swój certyfikat z renomowanego laboratorium, bądź pierścionek antykwaryczny, bądź pierścionek vintage, który ma swój certyfikat, to też są takie przedmioty, które możemy ubezpieczyć, a dzięki temu nie będziemy się bać, martwić o to, że pierścionek zostanie zgubiony, skradziony, bądź coś się stanie, bo jeżeli a, nawet zniszczymy pierścionek, to przecież będziemy mieć ubezpieczenie. Takie certyfikaty i karty produktu są bardzo pomocne przy właśnie a, dopisaniu naszej biżuterii do ubezpieczenia, a, do określenia przez ubezpieczyciela, ubezpieczyciela wartości. Dzięki temu a możemy spać spokojnie, możemy spokojnie korzystać z biżuterii, nie stresując się, że coś się wydarzy, bo jeżeli się wydarzy, to mamy przecież polisę ubezpieczeniową. Na koniec jeszcze przypomnę, że pierścionek zaręczynowy nosimy w Polsce zwykle na serdecznym palcu prawej ręki, a w krajach Europy Zachodniej często widzimy pierścionek zaręczynowy na palcu serdecznym lewej ręki, natomiast w Polsce nosimy na prawej. Ale oczywiście to, na którym palcu będziemy nosić, to jest nasza indywidualna sprawa. A jeżeli chcemy nosić pierścionek na lewej dłoni, proszę bardzo. Sama zresztą uważam, że noszenie pierścionka zaręczynowego na lewej dłoni jest niezwykle praktyczne, bo prawą ręką ściskamy coś, przenosimy, łapiemy, a witamy się. I często, jeżeli wcześniej nie nosiliśmy pierścionka na, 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 ręce, na dłoni, to możemy czuć się nieswojo, więc przyzwyczajenie się do noszenia pierścionka do metalowej obręczy dookoła palca może chwilę potrwać, a na początku jest to dość niekomfortowe. Tak więc tutaj moja sugestia, jeżeli chcesz, to, to jak najbardziej pierścionek zaręczynowy na lewej ręce jest jak najbardziej możliwe, żeby tak nosić i jest przede wszystkim praktyczne. I ostatnia taka moja sugestia, bo już wspominałam o tym, żeby jednak pierścionek zaręczynowy był ze złota, to jest taka, żeby pierścionek zaręczynowy zdejmować i oddać go raz do roku do serwisu, żeby złotnik zobaczył, czy wszystkie mocowania kamienia są bezpieczne, żeby ewentualnie, jeżeli coś się porysowało, czy, czy byłby brudny, po prostu go umyć. Nie uprawiamy sportu w pierścionkach zaręczynowych, nie idziemy w pierścionkach zaręczynowych do ogródka, ani do kuchni gotować i piec. Nie sprzątamy w pierścionku zaręczynowym.
Ja zawsze powtarzam, że po przyjściu do domu z pracy, bądź jeżeli wychodzimy gdzieś z domu, po prostu odłożyć biżuterię, którą nosimy na co dzień w jednym miejscu, na talerzyku czy pudełeczku. Znaleźć takie miejsce w domu dla nas, które będzie dla pierścionków i dla biżuterii. I po prostu funkcjonować bez pierścionków. To też jest praktyczne na co dzień, bo nie będzie nam nic przeszkadzać w czynnościach. A przede wszystkim też ten pierścionek posłuży nam zdecydowanie dłużej. Dziękuję Ci za wysłuchanie odcinka. Mam nadzieję, że trochę przekonań rozplątałam. Trochę informacji było dla Ciebie jeszcze inaczej, jeszcze lepiej, jeszcze prościej wyjaśnionych. I bardzo dziękuję za wszystkie wiadomości, za komentarze. Dziękuję za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia do następnego tygodnia.
Earborn Media.
Produkcja oryginalna Earborn Media.